Dzień dobry. Do oferty dołączył Opel Astra, dwa tysiące siedemnasty rok produkcji. Silnik benzynowy jeden cztery sto dwadzieścia pięć koni, połączony z manualną skrzynią biegów szóstką. Przebieg tego samochodu to sto osiemdziesiąt trzy tysiące kilometrów. Posiadamy pełną historię serwisową do auta. Cena tego samochodu to trzydzieści dziewięć tysięcy dziewięćset złotych brutto. Na samochód wystawiamy fakturę V A T dwadzieścia trzy procent. Na miejscu załatwiamy kredyty, leasingi, ubezpieczenia. Serdecznie zapraszamy. A tymczasem zapraszam Państwa do środka. W środku przebiegu tego samochodu nie widać. Po jeździe również tego przebiegu nie czuć. Auto jest naprawdę zadbane. Na wyposażeniu znajdziemy tempomat, cztery elektryczne szyby, światła do jazdy dziennej L E D, czujniki parkowania przód, tył, felgi strukturalne, klimatyzację dwustrefową, e, zestaw głośno mówiący z Bluetootha oraz Android Auto i Apple CarPlay. Silnik jeden cztery to trwała jednostka z łańcuchem rozrządu. Nie mamy się czego bać. Samochód jest bezawaryjny. Oczywiście, jeżeli mają Państwo wątpliwości co do stanu technicznego, e, auta sprzedawanego u nas, jest możliwość, e, sprawdzenia samochodu w dowolnym warsztacie, na dowolnej stacji diagnostycznej oraz w każdym serwisie A S O. Nic przed Państwem nie ukrywamy, kupują Państwo u nas świadomie.